Też...
Bo ty mówisz, Kasjusz, że wyczułeś, że Marcin jest obsrany.
Tak. Ale to się tyczy tego, że jestem niższy? Pytasz się mnie, pytasz się mnie, kurwa, e, czy ja stałem koło niego, kurwa, i czy czułem, że jest wyższy, a się pytasz go, kurwa, czy czułem, że jest obsrany.
Nie. Czy... Czy czułeś... Czy czułeś... Nie, Marcin, źle zrozumiałeś pytanie.
Kurwa mać, jesteś, ja pierdolę, kurwa.
Źle zrozumiałeś pytanie. Źle zrozumiałeś pytanie.
No, to nie pierwszy raz.
Y,
Źle zrozumiałeś pytanie, Marcin.
To nie pierwszy raz debil źle zrozumiał.
y, Mściwujewski, kurwa, myślałem, że będzie podwyżka dla Mściwujewskiego, ale jest, kurwa, zwolniony będzie.
Nie, nie, stary. Źle, źle zrozumiałeś pytanie i jak będziemy tak
Źle zrozumiałeś pytanie.
Zapytałeś się, czy powiedziałeś, walcz, nie, powiedziałeś, jest wyższy, czułeś, że jest wyższy.
dalej robić, no to zaraz się pokłócimy. Czy zrobiło to na tobie wrażenie?
Co?
Spytałem się.
Co?
Jego warunki fizyczne.
A jego się spytałeś, czy czuł, że byłem obsrany.
Zadałem...
To kurwa, co to za są za pytanie?
Tak, bo jeżeli by zrobiło, ale...
Mnie pytasz, kurwa, o warunki fizyczne, a jego się pytasz, czy czuł, że byłem obsrany, kurwa.
Ale to jest inne pytanie zupełnie do niego.
No kurwa, jaką narrację tworzysz, kurwa? Nieprofesjon...
Spytałem się ciebie, nie, spytałem się ciebie, czy...
Bardzo nieprofesjonalnie ten wywiad prowadzisz. Bardzo nieprofesjonalnie, nieprofesjonalnie ten wywiad prowadzisz.
Profesjonalnie, w chuj. Profesjonalnie.
Spytałem się ciebie, nie stary, spytałem się
I wkurwiasz mnie.
To nie jest wywiad, kurwa,
ciebie, czy,
Bez
debilu.
czy, czy, czy
kitu, to jest rozmowa i
To jest face to
czułeś
bardzo nieprofesjonalnie
face.
przewagę jego warunków ten fizycznych?
przeprowadzisz i wkurwiasz mnie. Naprawdę. A jego
To jest face to face,
Nie,
się spytałeś,
a
nie stary.
kurwa, w kontrodpowiedzi, kurwa,
nie wywiad.
Nie w odpowiedzi, bo przy, powiedział dosłownie minutę temu.
zamiast się spytać, zamiast się, zamiast się pytać, czy kurwa, jak będzie walczył z niższym, to czułeś się, był obsrany, kurwa.
Nie, stary, bo powiedział minutę temu, powiedział minutę temu,
Boxdel, kurwa, weźcie go zwolnijcie, bez kitu, nie?
Czyli czuję się obsrany.
powiedział minutę temu,
W
Ja pierdnie, po
że czuł
chuj, czyli
prostu wkurwia mnie
to.
obsrał się. Skoro się tak
taka, kurwa,
Nie, nie stary,
wkurzył, to
narracja rozmowy,
nie, nie,
się obsrał.
kurwa.
nie, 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 nie.
Obsrałeś się.
Nie jest, kurwa,
Tutaj...
Tym przyznałeś, że się obsrałeś.
wkurwiasz mnie po prostu tą narracją, którą prowadzisz, mordo, naprawdę,
Nie, stary, nie masz tutaj racji teraz.
No.
Bo lubię ciebie, Marcin, i tutaj nie masz racji.
kurwa, wiesz co? Wiesz co, naprawdę, wkurwiasz mnie, mordo.
Uderz w stół, a nożyce się odezwą.
Słuchajcie, mamy telefon, proszę, proszę o telefon.
Uderz w stół, a nożyce się odezwą.
Nie, Marcin,
Obsrał się.
Mordo, wkurwiasz mnie naprawdę i...
tutaj nie masz racji. Nie.
Się obsrałeś.